Cześć! Witamy w naszej nowej serii vlogów z Niemiec. Tym razem wyruszamy na wyjątkową przygodę we czwórkę. My i dwoje naszych znajomych. Będziemy podróżować po niemieckich zakątkach i spędzać noce w namiocie z dala od zgiełku miasta. Ten wyjazd to coś więcej niż tylko zwiedzanie. To prawdziwe obcowanie z naturą, piesze wędrówki i odkrywanie nowych miejsc. Więc jeśli kochacie przygody, kemping i piękne krajobrazy, to te vlogi są właśnie dla Was. Czas na nową podróż. Ruszamy!
Brum, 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 brum. Siemaneczko i jedziemy właśnie na naszą najnowszą wyprawę do Niemiec. No ale jak na razie fajna pogoda, średni ruch, ale jedziemy.
Traska wygląda tak. I jedziemy.
Po drodze do naszego głównego celu zatrzymaliśmy się na jedną noc w Chemnitz, malowniczym mieście w Saksonii. To trzecie co do wielkości miasto w tym regionie, zaraz po Lipsku i Dreźnie, a znane niegdyś było jako
Karl-Marx-Stadt.
Co ciekawe, Chemnitz to jedno z najbardziej zielonych miast w Niemczech. Aż jedna czwarta powierzchni miasta to tereny zielone. Można tu znaleźć liczne parki, skwery i ogrody i zachęcają one do odpoczynku na świeżym powietrzu, więc postanowiliśmy właśnie z tego skorzystać po naszej kilkugodzinnej podróży.
Jesteśmy w Chemnitz. Chemnitz? Chem... Musimy się dowiedzieć, jak się to wymawia.
Chemnitz.
No i chodzimy sobie po takim pięknym parczku. Masz jakieś pierwsze wrażenia?
E, ciepło. To jest moje pierwsze wrażenie.
To prawda.
Jest cieplej niż było w W W A.
Czyli już można się poczuć jak na wakacjach, bo jest cieplej. Głupio by było upuścić kamerkę w tych ściekach. Jak trasa?
Super trasa. Jestem trochę zmęczony, ale ogólnie fajnie się jechało. I teraz jesteśmy w parku i sobie chodzimy bez celu. Ja sobie jem kolację taką o. No i zaraz wrócimy do domu i uzgodnimy, co jutro robimy, kiedy wstajemy i wyruszamy. Bo jutro musimy się na kemping dostać i chcemy się tam dostać stosunkowo wcześnie, żeby były jakieś miejsca. No ale zobaczymy, co z tego wyniknie, bo w sumie jest sobota i w sumie kto miał przyjechać na kemping, to pewnie dzisiaj przyjechał. No ale przygoda, uuu, będzie zabawa.
Woo! Czy jest, czy jest opcja, że będziemy musieli spać na dziko, bo nie będzie miejsca na żadnym kempingu? Jak sądzisz?
Um, szczerze, myślę, że znajdziemy coś, ale no możemy trochę szukać, kontynuować swoją kolację i podziwiać park. Cześć.
I jeszcze jedna ciekawostka. Chemnitz ma swoją miejscowość partnerską w Polsce. Zgadniecie, która to?
Jest to Łódź. Kto by pomyślał, że te dwa miasta mają aż tak bliskie relacje. Nie wiem, czy słyszeliście, ale w dwa tysiące dwudziestym piątym roku Chemnitz będzie europejską stolicą kultury. I miasto to przeskoczyło takie miejsca jak Hanower czy Norymberga, żeby zgarnąć ten tytuł. Chemnitz to tylko krótki przystanek na naszej trasie, ale bardzo przyjemnie spacerowało nam się po tutejszym parku. A już jutro ruszamy do miejsca docelowego.
Dzień drugi naszej podróży. Wyruszyliśmy z Chemnitz w kierunku Bawarii, gdzie planujemy pojechać nad zalew Forggensee. Jedziemy na kemping, będziemy czegoś szukać na żywca. Mamy nadzieję, że się uda znaleźć jakiś fajny, e, fajny spocik. Przed nami cztery i pół godziny drogi, czterysta kilometrów. Paulina e, prowadzi. No i jedziemy.
Przed nami widać już Alpy Bawarskie. Podobno jest to jeden z najpiękniejszych regionów Niemiec, a my zamierzamy sprawdzić, czy to prawda. Alpy Bawarskie leżą wzdłuż granicy z Austrią i słyną z niesamowitych widoków, uroczych wiosek i wspaniałych szlaków górskich. Ich główną atrakcją jest Zugspitze, najwyższy szczyt Niemiec, który ma prawie trzy tysiące metrów wysokości. Na szczyt można wjechać kolejką linową lub podjąć wyzwanie wspinaczki. W regionie można też odkryć zamki, jak choćby Neuschwanstein, który był inspiracją dla zamków z bajek Disneya. No i nie można zapomnieć o lokalnej bawarskiej kuchni. Brezel i Weisswurst to klasyka.
Because,
Because I've had the time of my life.
because of my life.
Jak jest?
Ładnie tu jest.
A nie pięknie?
Ładnie. Jeszcze nie jest pięknie.
Pięknie tu jest.
Po kilkugodzinnej podróży udało nam się w końcu znaleźć miejsce na kempingu. Po drodze odwiedziliśmy trzy inne, ale na żadnym nie było już wolnych miejsc. Na szczęście udało się na ostatnim kempingu w tym rejonie i akurat mieli już tylko dwa wolne miejsca. Uff, ale fart. Nie wiem, co byśmy zrobili, gdyby się nie udało, bo spanie na dziko w Niemczech jest zabronione. A więc tak znaleźliśmy się w okolicy Fussen przy jeziorku Bannwaldsee. Innym niż początkowo planowaliśmy, ale równie pięknym. Zobaczcie teraz, jak pierwszy raz rozstawiamy nasz nowy namiot. Poszło to całkiem sprawnie. Potem trzeba było rozpakować cały nasz majdan. I kiedy w końcu uporaliśmy się z tym wszystkim, bardzo głodni, od razu wzięliśmy się za grilla, typowo kempingowy klimacik. Po jedzeniu wybraliśmy się na spacer po kempingu i okolicy. Zobaczcie, jak się bawiliśmy i co ciekawego odkryliśmy.
A po tym intensywnym dniu nadszedł czas na zasłużony sen w namiocie, bo jutro czekają nas dwie wspaniałe atrakcje.
Obudziliśmy się dzisiaj z takim pięknym widoczkiem. No i co, jest piękna pogoda, więc sobie chillujemy na kempingu, relaksujemy się po w sumie dwudniowej podróży i siedzimy nad jeziorkiem. Nad jeziorko mamy dosłownie może dziesięć kroków. Spotuwa idealna, jest super. No i takie to wakajki. Precel. Jakiś specjalny bawarski precel.
No
Zwykły. Będzie precel z obazdą. Niezbyt wiemy, czym jest obazda, ale ma w sobie różne sery, camemberta.
A po skosztowaniu lokalnych smakołyków nadszedł wreszcie czas na pierwszą atrakcję. Jedziemy właśnie w stronę Zugspitze, najwyższego szczytu Niemiec. Leży on na granicy Niemiec i Austrii w regionie Garmisch-Partenkirchen. Na szczyt można wjechać kolejką linową albo spróbować wspinaczki, ale to już niezłe wyzwanie. Fajne jest to, że na górze można zobaczyć lodowce, a zimą działa tu najwyżej położona stacja narciarska w kraju. Jak dopisze pogoda, z góry widać aż cztery kraje: Niemcy, Austrię, Szwajcarię i Włochy. Zobaczcie, czy będziemy mieli to szczęście i przeżyjcie z nami najdroższą atrakcję tego wyjazdu, która kosztowała nas siedemdziesiąt dwa euro za osobę. Po Zugspitze czeka nas jeszcze jedna przepiękna atrakcja. Macie pomysł jaka?
Dojechaliśmy pod Zugspitze i będziemy wjeżdżać kolejką na sam szczyt.
Wygląda porządnie ta kolejka.
Tak? Niemiecka precyzja.
Hiszpańska precyzja, niemiecki temperament.
I ruszyli.
Herzlich willkommen in Tirol.
Halo.
Hallo. Wjechaliśmy na Zugspitze, najwyższy szczyt w Niemczech. No i widok jest przepiękny. To jest widok.
Piękny widok. A może z drugiej strony trochę więcej widać będzie.
No, mam nadzieję, bo nie była to tania zabawa, a nie widać nic.
Hmm.
Więc jesteśmy w chmurach. A tak wygląda stacja. Dość spora, dużo ludzi.
Super, jest bardzo fajny powiew chłodnego wiaterku tutaj. Więc tak jest rzeźko. No i ogólnie fajnie tak w chmurach tutaj trochę czasu spędzić. Prawie trzy tysiące metrów, więc, więc całkiem pokaźna wysokość.
Hmm.
dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt cztery metry.
Czy to najwyższy szczyt, na jakim byłeś?
Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent? Tak. Tak, no nie byłem chyba wyżej. Gdzie mógłbym być wyżej?
Nie mogłeś być wyżej.
Nie mogłem być wyżej chyba. W samolocie jedynie.
Czas na śniadanko na szczycie. Śniadanko tutaj postanowiło trochę wybuchnąć od ciśnienia i wysokości. No ale zapewne jesteście ciekawi, co jemy. Więc zobaczmy. Eee, nie wygląda to za dobrze. Owsianka z brzoskwinią, twarogiem przywiezionym z Polski. Eee, do tego orzechy, mleko, skyr, miks wszystkiego, miód. I, i to tyle.
Dobre, to wasze jedzenie?
Takie, jakiego się spodziewałam. It's like a sausage.
This is Wiener. This is Weisswurst.
Jest pęknięta. Można wpaść.
Nice.
Uuu. Uuu. Morskie oko tutaj przed nami. Będziemy obchodzić je zaraz.
Zjechaliśmy właśnie z Zugspitze. Wybieramy się na dwuipółgodzinnego hajka wokół Eibsee. Z tego co widzimy, trasa będzie bardzo łatwa, bardzo przyjemna. Słońce nawet zaszło, więc powinno być naprawdę przyjemnie. Może uda nam się pokąpać trochę, może hamaczek rozłożymy. Zobaczymy, zobaczymy.
Okej, zaczynamy spacer wokół Eibsee.
Pływamy w strasznie kamienistym Eibsee. No i mam zamiar teraz pójść tam i skoczyć do wody.
A ja jestem syrenką. Woda jest przyjemna. Polecam.
Kciuk dla tego pomostu.
I cyk, po spacerze, szybki teleport na kemping, a już zaraz deser z nietypowego miejsca.
Co dzisiaj gotujesz?
Dzisiaj robię grilla, a na tym grillu e, piekę ciasto. Ciasto truskawkowe.
Okej, to teraz pokażemy, jak ono wygląda, dobra?
Z żelatyną. Proszę.
Okej. Kurde, fajne.
No, mam nadzieję, że nie będzie za słodkie.
A wyrośnie dobrze, tak jak powinno?
No jeszcze musi trochę urosnąć, ale musiałbym przykryć to przykrywką.
A opowiesz coś więcej o przykrywce? O co z tym chodzi?
Jest to, jest to najnowsza niemiecka technologia, gdzie jest taka cienka pokrywka, która się bardzo fajnie składa do małych rozmiarów i zakłada się ją bezpośrednio na patelnię.
O, sprytne bardzo. A ile kosztowało, wiesz może?
Ehm, wydaje mi się, że dwa euro za jakieś dziesięć metrów, czegoś takiego.
Czyli kilka przykrywek. Więc można je sprzedać jeszcze sąsiadom.
Mhm.
No dobra, no zaraz będzie gotowe.
No.
Tutaj mamy taki oto automacik. A że jesteśmy spragnieni lodów i nie chce nam się stać w dziesięcioosobowej kolejce, to tu wybierzemy sobie coś z takiej maszyny. No,
Chyba trzeba tu gotówką płacić.
pierwszy raz takie coś widzę. Więc zobaczmy, czy nas w ogóle na to stać.
Właśnie może być problem z tym. Na pewno na jednego nas stać.
Jest na jednego?
Na pewno nas tak.
Mamy tutaj kryzys finansowy.
Tak.
Nie wiemy jeszcze, jak z niego wyjść. Rzucane są pieniądze. Ile mamy?
Trzy.
Trójeczka.
I teraz musimy wybrać loda.
I teraz wybieraj. Wybierz mądrze.
Daję B jeden.
Okej. I co się wydarzy? Otworzyło się. Wylosuję dobrze?
Chyba tak. Odkurzacz się załączył.
Tak. I wyszło coś.
Niesamowite.
Nawet pieniądz wyleciał.
Najpierw pieniądz odbieram.
Dobra.
Jest lód. Proszę, gotowe.
Sukces, mamy to.
Nic tylko jeść.
Smacznego.
Smacznego.
Ten odcinek dobiega końca, ale widzimy się już w kolejnym. Do zobaczenia.